Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać, tak na luzie, moją nową lampę do akwarium. Jest to znowu lampa DIY zrobiona przeze mnie. Wcześniej miałem te takie dwie małe na wzór hydry, tam pewnie dziś widzieliście w filmiku. Teraz postanowiłem zrobić nową lampę. Te dwie lampki wyleciały z tego względu, że akwarium u mnie się zmieniło i pomiędzy nimi była dość duża, duża szczelina, przerwa, nie szczelina. I tutaj na końcach również była przerwa. Więc chciałem wypełnić tą całą powierzchnię, tą wnękę w tej lampce T5, żeby ładniej oświetlało akwarium. Także jak widzicie teraz jest to jeden wielki radiator wycięty na CNC. O, tak będzie lepiej widać. Jeden wielki wycięty radiator na CNC wypełnia całą tą wolną przestrzeń w lampie i do tego trzy wiatraczki chłodzące. Lampka u mnie chodzi od jakichś 3 dni i powiem Wam, że o, właśnie się wiatraczki załączyły. Temperatura ustawiona na termostacie na 36 stopni i te wiatraczki załączają się i po chwili wyłączają, więc nie ma problemu z utrzymaniem temperatury 36 stopni. Trochę jeszcze zostało tutaj kabloteki od góry. Tutaj widzicie, to jest sensor od temperatury. 4 uchwyty mocujące i cała lampka. Od spodu oczywiście jeden wielki pająk, bo przy tego typu lampach niestety nie da się zrobić nic innego jak taki jeden wielki pająk. Obecnie jest godzina gdzieś po 6 wieczorem i biały kanał już nie świeci, wyłączony, także widzicie same niebieskie, UV i cyan. Za chwilę włączę ręcznie wszystkie kolorki i zmierzymy, ile par daje ta lampka. Z diod to jest tak, 3, 7, 21 Cree, to są różne pasma od Blue po Royal Blue. Do tego jest 14 diod Power LEDów 3 watowych Blue i 14 Power LEDów 3 watowych Royal Blue. Te Cree diody są wysterowane na 1000 mA, a te 3 watowe to 700 mA driverki.
Do tego jest 7 diod power LEDów 3 watowych białych. Cyan dałem 14 sztuk, żeby zrównoważyć kolor fioletowy, bo Royal Blue diody niestety, ale strasznie sieją fioletową barwą, poświatą. I powiem Wam, że te cyan, wcześniej miałem troszeczkę inne cyan, te są bardziej zielone niż cyan, ale sprzedawca sprzedawał jako cyan. Powiem Wam, że ten cyan, prawie że zielony, robi niezłą robotę. Bez tych diod na ścianie ewidentnie widać poświatę fioletową, a jak dodam tylko cyan, to powiem Wam, że to nawet w miarę ładnie równoważy i znika ta fioletowa poświata. Co jeszcze tutaj mam? I jest 7 diod UV. Do tego 3 diody red z Cree wysterowane na 300 mA. I tyle. I cała lampka. Także zaraz postawię aparat na statywie i zobaczymy, ile par ta lampka nam daje. Przed nakręceniem naszych pomiarów par pokażę Wam, jak który kanał świeci. Wyłączmy wszystkie kanały. I teraz tak, to będą niebieskie, blue, Cree, diody Cree, niebieskie. To jest kanał na całą moc. Jest to 21 diod Cree wysterowanych na 1000 mA. Powiem Wam, że na żywo wygląda to jaśniej. Na kamerze widać, że jest ciemno, ale w rzeczywistości jest naprawdę jasno. Ok, wyłączmy ten kanał. To porównajcie sobie diody Royal Blue i Blue. Jest ich 28, zwykłe 3-watowe Power LEDy. To jest kanał na Power LEDach. 28 diod 3-watowych. Nie wiem, czy widzicie różnicę. Wydaje mi się na kamerze, że jest troszeczkę jaśniej, a to ze względu na to, że jest po prostu 7 diod więcej. Lecimy dalej. Cyan, tak jak mówiłem, cyan dla mnie to są Jasno-zielone, seledynowe diody. Wcześniejsze cyan, które miałem w tych wcześniejszych lampach, naprawdę świeciły bardziej na kolor aqua blue, coś takiego. Te świecą bardziej na zielono, ale tak jak mówiłem, fajnie równoważą tą fioletową poświatę. Niech tak zostanie. To były cyan, teraz white, białe. Jest ich tylko i wyłącznie 7 sztuk 3-watowych power LEDów. I powiem Wam, że stosunek jest, nie wiem ile, 6 do 1 albo i więcej. I naprawdę powiem Wam, że biały kanał w zupełności wystarcza do tej lampy. Jak dla mnie jest w sam raz białych, nie trzeba więcej. Stosunek 3 do 1 jak zawsze dla mnie był po prostu za dużo białego. Także ja robię 7 do 1 albo 8 do 1. I jest w sam raz. UV świeci jasno, jasno. No niewidocznie prawie, także jest to taka lekko różowo-fioletowa poświata. I nie wiadomo, czy to są prawdziwe UV-ki. Wiecie, jak to jest z tymi power LEDami. Są 7 kanałów, 7 diod 3-watowych. Red, 3 diody, red, Cree i 3 diody na taką lampę, na takie akwarium, 100 galonów, prawie 400 litrów. Jak widzicie, w zupełności wystarczy do podbicia jakiegoś tam pasma. I lecimy po kolei, wszystkie po kolei. Cree, Blue Power LEDy, Cyan na całą moc. Jest trochę może za zielono, także Cyan skręcimy na 50%, albo Wam pokażę wszystko, jak świeci na maksa. Teraz białe, UV i czerwone. Jest, <laughs> widzicie, za czerwono. Także czerwone od razu skręcę na, nie wiem, 30% i cyan, czyli te zielone, na około 60%. I moim zdaniem to jest optymalne ustawienie tej lampy. Jeszcze nie wiem, jak tam z białymi. Białymi to kwestia gustu, jak kto woli. Ja bym białe skręcił i skręcę nawet przy tych 7 sztukach do 60-70% i takie ustawienie lampy będę miał na co dzień. Oczywiście te piątki są wyłączone. Jest tutaj 4 tuby 30, 39 W. Chciałem pokazać same LEDy. Tą lampkę, którą Udało mi się zbudować tak na szybko. I powiem Wam tyle, jest to moja ostatnia lampka. Jeżeli z tą lampką coś się będzie dziać, naprawdę jest to kupa roboty, kupa lutowania. Więcej lampek budował nie będę. Chyba pójdę do sklepu, kupię jakąś gotową lampę. Mam ochotę na Radiony G5 XR15, te mniejsze, 3 sztuki, już dawno myślałem, żeby kupić. Wersja Blue i moim zdaniem na to akwarium w zupełności wystarczyła razem z T5. Także to jest ostatnie moje DIY i więcej robił nie będę. Ok, wezmę par meter i zobaczymy, jakie są wyniki. Ok, zobaczmy, co ta lampka potrafi. Na środku, na samej górze skałki 260 par. Na samym dole przy małży ta lampka daje nam 175 w okolicach. Nie jest źle. Prawa strona 190, 180. Tutaj na dole, na środku, pod lampą 127. Także nie są to jakieś spektakularne wyniki. Zobaczmy tam dalej. Tutaj na górze mamy 205, 202. Także nie jest źle. Oczywiście mogło być lepiej. Przy tylu watach, co ta lampka ma. Nie wiem, nie liczyłem, ale trochę diod jest. Nie ma jakiejś rewelacji, ale środek akwarium tutaj na skałach nam to doświetli. Tam na końcu jest 150 i przy samej powierzchni wody 375. Także wiecie, no, można byłoby wykrzesać z tej lampy trochę więcej, montując soczewki i skupić to światło. Tutaj jest 245 okolice, także ta lampka tyle z siebie daje. Tak jak wspominałem, można było zamontować diody, czyli soczewki na diodach skupiające i wtedy te pary, które są pod powierzchnią wody, można byłoby skupić to światło i mieć tutaj na samym środku, tu gdzie są SPS-y. Ale nigdy nie chciałem mieć soczewek, bo jak dla mnie za bardzo skupiają światło. Te diody to jest standard 120 stopni i moim zdaniem w zupełności to wystarczy. Jeszcze zobaczymy na szybko takie porównanie, jak dołączę te piątki.
Teraz mamy z T5. Jak widzicie, zrobiło się bardzo, bardzo jasno. Troszeczkę ściemnimy aparat i zobaczmy teraz nasze pary. Tutaj na samym dole było około 150 par, 180, 30 w górę. Tutaj mieliśmy około 200, 200 coś. Zobaczcie, z T5 mamy 435. Dużo, dużo więcej. Moim zdaniem, jak na to akwarium, wystarczająco. Na samym środeczku 450, 60 prawie. Tutaj przy małży, na środku małża dostaje prawie 300 par. Nie narzeka, rośnie. Także taki miks T5 z LEDami DIY moim zdaniem w zupełności do tego akwarium wystarczy. Tam na końcu jest 370 par i pod powierzchnią wody 680. Także LEDy są uzupełnieniem T5 i jak na razie będzie tak jak jest. Tak jak mówiłem, jak się lampka zepsuje, to pożegnamy się z nią ładnie i wlecą tutaj 3 radiony. Już nawet umówiłem się z właścicielką sklepu na dobrą cenę. Mogę Wam zdradzić, że ogólnie ta lampa kosztuje XR15, czy to wersja Blue, czy Pro. Normalnie tutaj w Stanach kosztuje 420 dolarów. Ta duża XR30 800 chyba 40, a na tą małą dostałem cenę 380 dolarów za sztukę. 40 dolarów po prostu taniej. Właścicielka sklepu powiedziała, że mi to sprzeda. Jakbym brał 3, to podejrzewam, że cena jeszcze by spadła z 10 dolarów na sztuce, także mógłbym te lampy mieć w cenie 370 dolarów za sztukę. Także myślę, że to jest bardzo dobry deal na te lampy. I tak jak mówiłem, jak ta lampa się nie będzie spisywać, albo nie będę widział, że korale zaczynają, że w ogóle rosną, to wypadnie ta lampka i wpadną 3 radiony, 15. Myślę, że wystarczy na to akwarium. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeszcze mam problemy, jak widzicie na moich filmach, tak na koniec, z ustawieniem w ogóle balansu bieli w tym aparacie.
Myślę, że z czasem <laughs> poprawimy to. Także na razie kolory bardzo brzydkie. Jak dla mnie na tym aparacie wychodzą. Ogólnie kolory na żywo są dużo ładniejsze, żwawsze. Żywsze, nie żwawsze, sorry. <laughs> Także z tymi ustawieniami będę musiał jakoś powalczyć, żeby te filmiki wyglądały lepiej. Także na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć.